Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Ja jestem na ulicy Hożej. W ogóle dzisiaj jest piękna pogoda. Zaraz wam pokażę więcej. I idę na spotkanie z moją koleżanką, z którą znamy się od dziecka. Umówiłyśmy się, umawiałyśmy się jakiś tam czas temu już, ale nie udawało nam się to. I dzisiaj się spotykamy na, no nie wiem, jakiś taki może ciacho bez cukru, bo ona zaproponowała taką knajpę Słodki Bez na Hożej, jakoś tak. Ja akurat tutaj miałam spotkanie wcześniej w centrum i stwierdziłam, że to będzie idealne miejsce. I wyobraźcie sobie, że my się znamy w ogóle od urodzenia. Tak naprawdę, jeżeli mogłyście, wiecie co, na Instagramie, jeżeli mnie śledzicie, o niej słyszeć, bo ona mi przysłała takie przepiękne bombki, które zresztą sama robi, bo to jest takie rękodzieło, bardzo piękne rzeczy i zabawki, i koszyczki i tak dalej. Mogę wam, jeżeli ona się zgodzi, to zostawić wam tutaj Instagram. Wiem, że ona tego nie robi jakoś tak biznesowo, tylko dla swojej przyjemności i ona to robiła od zawsze. Pamiętam, że jak byłyśmy małe, to właśnie ona zawsze robiła te wszystkie bransoletki z muliny, jej to wychodziło najlepiej. Nasze mamy siedziały razem w ławce w liceum, <laughs> więc to jest w ogóle super kontynuacja i bardzo fajnie będzie się spotkać, super się cieszę. Tym bardziej, że jest dzisiaj piękna pogoda, więc mam nadzieję, że uda nam się jeszcze taki mały spacer zaliczyć po tym cieście <laughs> jakimś słodkim. Więc się cieszę bardzo, że się zobaczymy, pogadamy. Ups, <laughs> jakaś wrona wyskoczyła. Nie widzieliśmy się długo i yy, mamy dużo do nadrobienia. Zobaczcie, jak pięknie. Jesiennie. Uwielbiam tą porę roku. Proszę, ciasto marchewkowe. Kawa, wypita już. Jestem już po spotkaniu, coraz cieplej. Było bardzo fajnie. O Jezu, jak super było się spotkać po tylu latach. Nawet dostałam prezent i zaraz wam pokażę, co tam ciekawego się kryje. Muszę tylko przejść przez ulicę, bo lecę do samochodu. Trochę mi się zeszło. Parking już mi minął. Mam nadzieję, że nie dostanę mandatu. To się zaraz okaże. Jestem w samochodzie już i nie dostałam żadnego mandatu, ale zapomniałam, że przecież jeździ samochód i równie dobrze może mi ten mandat przyjść później. <laughs> Czekajcie, miałam do... A nie, jeszcze nie, sorry, źle powiedziałam. Jeszcze mam dwie minuty, więc jest dobrze. Spotkałam się z moją koleżanką, z którą się nie widziałyśmy dwadzieścia lat. Tak jak wam mówiłam, nasze mamy siedziały razem w ławce i też się przyjaźniły, więc to jest super historia. Też nie wiem, czemu ten kontakt nie był taki systematyczny, znaczy w sensie taki na żywo systematyczny. No i tak jak wam wspominałam, Kasia Robi przepiękne rzeczy. Mogę Wam zostawić do niej linka, do jej profilu, bo uzgodniłyśmy to na spotkaniu, więc chcę Wam pokazać, jakie robi piękne rzeczy. Ona ma profil prywatny, ale myślę, że jak tam będziecie chcieli ją zaobserwować na Instagramie, to Was przyjmie. I tak, dostałam od niej przepiękne podkładki zrobione z takiego sznurka. Oczywiście wszystko przez nią handmade, więc to jest wspaniałe, uważam, piękne. Oraz taką muszelkę, a te muszelki też u niej na Instagramie widziałam. Zobaczcie, jakie to jest idealne wykonanie. No jak ze sklepu. Super. Czarne. Do tej muszelki można tutaj wiele rzeczy schować. Wygląda to bombowo i zrobione jest to z najwyższą dbałością o każdy detal. Naprawdę super to jest zrobione. Ja bym tak nie umiała, ale Kasia od zawsze taka była, była bardzo zdolna i od zawsze potrafiła takie rzeczy piękne stworzyć z niczego. Czy to były właśnie jakieś bransoletki z muliny, jak byłyśmy małe, czy jakieś takie różne artystyczne rzeczy, to ona mm, wspaniale to wszystko jakoś wymyślała, szybko jej to przychodziło, łatwo jej to przychodziło, szybko to wszystko robiła, nie zajmowało jej to za dużo czasu, więc myślę, że mm, po prostu ma do tego talent i tyle. Dzisiaj mam na obiad gulasz z indyka, właśnie go podgrzewam. Quinoa mi się gotuje i mam buraczki. Uwielbiam taki polski obiad. Już nie mogę doczekać, jak mi się to podgrzeje i to wszystko zjem. Niestety bluzka, którą miałam na sobie, zalała mi się herbatą. <laughs> To znaczy nie, może sama się zalała, ja jestem gapa. Ale cóż, zmieniłam, zmieniłam na ten sweterek, który bardzo przypadł Wam do gustu. Przy okazji ostatniego mierzymy jesiennego, jest z Mormua, bardzo mi się podoba kolor, jest takim krótkim kardiganem, czyli coś, co jest teraz modne. Zresztą nie teraz, już od jakiegoś czasu. Mam wrażenie, że od dwóch sezonów, jest w świetnym kolorze, też są inne. Zostawię Wam tam linka pod spodem, tutaj Wam zostawię w proponowanych ten filmik z jesiennym mierzymy, to sobie możecie zobaczyć. Ja osobiście bardzo go lubię, te ściągacze, bardzo mi się podoba kolor, jest taki do wszystkiego i do bardziej eleganckich spodni, do em, spodni bardziej takich luźnych, do jeansów, no do spódniczki, do wszystkiego w zasadzie i jest bardzo bezpieczny, nie trzeba żadnego crop topu, topu pod spodem. Oczywiście jeżeli chcecie, ja lubię nosić takie swetry zapięte, nie jako taki bliźniaczek. Na przykład można sobie dobrać jakiś kolor podobny topu, tylko właśnie jako taki sweter, który ma takie ozdobne guziki, a te guziki też są fajnie wkomponowane, podoba mi się, że nie są jakieś tam błyszczące i tak dalej. Można go sobie podwinąć, spuścić, jak tam chcecie. No ja akurat y, jestem bardzo z niego zadowolona i w ogóle z tych wszystkich rzeczy, które Wam pokazywałam. Ale najpierw z bliska jeszcze, w innym świetle, pokażę Wam to, co dostałam od Kasi. No piękna muszla, zobaczcie, jak ona to zrobiła, jak ze sklepu. Bomba i tutaj jeszcze te podkładki. Piękne. Takie podkubeczki. Uważam, że Kasia jest bardzo zdolna. I jeszcze w ogóle jakie ona robi piękne maskotki, koszyczki, no tam mnóstwo tego. Teraz chciałabym z Wami otworzyć, znaczy jedną już napoczęłam, bo się nie mogłam doczekać, rzeczy ze Skims. Zamówiłam trzy rzeczy ze Skims, to jest firma Kim Kardashian, byłam bardzo ciekawa tych rzeczy i stwierdziłam, że spróbuję. Myślałam o tym, żeby w Miami kupić, ale jakoś tak nie było okazji, nie, nie pojawiłam się, bo tam jest chyba jakiś pop-up czy coś takiego w Nordstrom, ale jakoś tak nie było okazji. Więc zamówiłam sobie trzy rzeczy i jest jedna bluzka i właśnie tą bluzkę rozpakowałam, bo chciałam dotknąć ten materiał, bo nie mogłam w to uwierzyć, że to jest jakiś taki hype na to niezwykły. I ta bluzka, słuchajcie, była niedostępna chyba dwa miesiące, trzy miesiące jakoś tak. I ja cały czas wysyłałam powiadomienie, znaczy cały czas wysyłałam powiadomienie. Chodziłam co jakiś czas na tą stronę. Nagle dostałam maila ze Skims, że ta bluzka jest dostępna. To jest taka zwykła czarna bluzka, najzwyklejsza na świecie, która ma taki materiał, słuchajcie, że zaczynam rozumieć, o co chodzi, jaki to jest fenomen tej firmy. Jest to bluzka o rozmiarze S, ma niezwykły materiał. Zastanawiam się, czy on będzie prześwitywał. No, prześwituje. Materiał jest, słuchajcie, po prostu niesamowity. To jest taka trochę bardzo wysokiej jakości luksusowa rajstopa. <laughs> Może tak w skrócie. Jest to zwykły top, który podoba mi się, że nie jest za krótki, nie jest za długi, taki w sam raz. Świetnie będzie oczywiście pasował do wszystkiego, pod sweter, czy tak po prostu jako top pod marynarkę, no i tak dalej, i tak dalej. Jest wykonany bardzo dobrze, nic tutaj się takiego specjalnego w tym crop topie, czy w crop topie, topie nie dzieje. Osobiście ja myślałam, że ta bluzka i ten materiał będzie taki bardziej dopasowany, taki grubszy, jak ta bielizna, powiedzmy, czy tam te rzeczy, które są takie dopasowane, wyszczuplające, a to jest bardzo cienkie, więc moim zdaniem ta eska będzie pasowała na wiele dziewczyn. Ja sobie właśnie wzięłam eskę, bo tak myślałam, że to będzie naprawdę mocno zbite, ale z powodzeniem mogłabym wziąć X S-kę, także jestem bardzo ciekawa, jak to będzie się prezentowało. Teraz sobie jeszcze wzięłam jedną rzecz, znaczy dwie, ale nie wiem, czy będę Wam pokazywała te wszystkie, bo takie bieliźniane sprawy.
Chociaż wiem, że bardzo często prosicie mnie o takie pokazanie. I wzięłam sobie do tego jeszcze ich znany sportowy stanik, taką braletkę, można powiedzieć, która też pasuje na każdy biust. W zasadzie oczywiście musicie sobie dobrać odpowiednio rozmiar. To jest rozmiar M. Akurat ja sobie wzięłam M K. Jest to stanik, który bardzo polecała mi moja koleżanka ze Stanów i ona właśnie powiedziała, że słuchaj, zamówiłam tak też z czystej ciekawości i okazuje się, że to jest naprawdę świetne. Z super materiału i to będzie idealnie pasowało do tego. Wzięłam sobie tak pod tą bluzeczkę, ale nie tylko. Wygląda to bardzo dobrze. Jest to naprawdę super wykonane. Nie ma tutaj, powiedziałabym, żadnej nitki wystającej, tak jak czasami jest jakiś problem. Ramionczka też są przyszyte. To jest takie proste, bo te wszystkie rzeczy są bardzo basicowe. Tam nie ma takich jakichś cekinów i tak dalej. No tak upraszczam oczywiście tą całą stronę. Wszystko jest bardzo albo nude, albo są oczywiście takie kolekcje z kolorami typu różowy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja chciałam spróbować tej totalnej klasyki i ten stanik też był niedostępny bardzo długo. E, oczywiście można to zwracać. Ile to dokładnie kosztowało? pięćdziesiąt dolarów, coś około. Mniej więcej. Jeżeli to będzie dostępne, to mogę Wam zostawić linka. Tutaj jeszcze do tego, no dobra, pokażę Wam materiały bielizny. Bardzo elastyczne, ale takie super, powiedziałabym, treściwe, dobrej jakości. To jest taka naprawdę luksusowa rajstopa. Tak zaraz mi się wydaje, że to się przerwie, a to się w ogóle nie przerywa. Więc jest to rzeczywiście jakiś materiał taki opracowany, innowacyjny jakiś, dobrej jakości, naprawdę dobrej. Jest jeszcze jedna taka firma, która jest absolutnie świetna i z powodzeniem mogę Wam ją polecić, bo ja z tej firmy już korzystam no dobry ponad rok. Oczywiście nie wiem, jak się będą te rzeczy ze Skims sprawdzały, to jest moje pierwsze wrażenie, jak to się prezentuje, jak to wygląda na żywo, więc teraz możecie sobie zobaczyć. I też myślałam, że ten kolor czerni będzie głębszy, muszę powiedzieć. Natomiast jest jeszcze taka jedna firma, której używam już od roku ponad, tak jak mówię, i absolutnie z czystym sercem mogę Wam ją polecić. Jest to firma, którą Wam pokazywałam kiedyś na Instagramie. Dostałam wtedy tyle wiadomości, do tej pory dostaję jakieś tam wiadomości z tym związane, co i jak, więc chciałabym Wam tak na szybko pokazać. Jest to firma, która się nazywa New Eye. O tak. I to jest firma z bielizną, z topami, tam są body, to są generalnie rzeczy dla baletnic. Jeżeli ktoś na przykład bardzo profesjonalnie ćwiczy, to tam wszystko znajdzie dla siebie, ale nie tylko, nie musicie być baletnicami, żeby wejść sobie tam i z tego korzystać. To jest firma dostępna w Stanach. Oni wysyłają do Polski, bo tak jak na przykład Skims wysyła do Polski bez problemu, To tak tutaj y, oni na przykład potrafią policzyć cło, więc lepiej jest to kupić w Stanach. Możecie kupić w Polsce, oczywiście też przysłać do Polski, ale wtedy może musicie się liczyć z tym, że mogą Wam naliczyć cło. To zależy też, jak oni to wyślą, bo to zależy od y, kuriera też, od firmy kurierskiej. Natomiast jest to firma, która robi rewelacyjne braletki, naprawdę rewelacyjne. To jest w ogóle pięknie też zapakowane. Ja tutaj mam jedną nową, bo ja sobie kupuję co jakiś czas i to jest świetna sprawa. E, tak jak mówię, to są rzeczy przeznaczone dla baletnic. Tam możecie znaleźć na przykład super body, też takie topy, e, są e, piękne kolory, są nudziaki, oczywiście są czarne, ale także są jakieś bluzy, są takie leginsy, z, nawet tak długie, że zapiętki wchodzą, są topy właśnie też do ćwiczeń, ale nie tylko, piżamy, nie piżamy, getry, takie ogrzewacze do stóp, do nóg i tak dalej, tak dalej. I oni mają też tam rewelacyjne, słuchajcie, braletki w różnych kolorach. Tych kolorów i odcieni jest naprawdę dość sporo, bo tam jest i cynamonowy nawet, beżowy, tak jak bardzo podobnie jak w Skims, trochę może mniej jest odcieni, bo w tym Skimsie naprawdę jest na każdą kobietę, na każdą kobietę i każdy kolor skóry. Natomiast tutaj jest dość spory wybór, ale nie może aż tak dużo odcieni, ale też jest od tych odcieni naprawdę sporo. I tutaj może, tutaj też jest dość spory wybór, może nie aż tak dużo odcieni jak w Skimsie, ale też nie ma na co narzekać. I to są produkty, które są tak świetnie zrobione, które się pierze, po prostu nic się z nimi nie dzieje. Teraz ta firma wprowadziła takie braletki, nie, gdzie nie trzeba wyjmować tych poduszek, ale mi na przykład nigdy w życiu się w praniu to nie udało, żeby zgubić tą poduszkę. Wygląda to świetnie. Może <laughs> teraz nie do końca, ale pod bluzkami. Też jak mamy takie bardziej ryzykowne topy, to, to nam świetnie się sprawdza, świetnie nam się układa, bo to w ogóle jest braletka, która pasuje na każdy rodzaj biustu. Ona nie ma numeru i naprawdę każdy się tutaj, uwierzcie mi, zmieści. Nie wierzyłam w to, ale tak jest. To jest tak opracowane, taka technika. No i zobaczcie, ten materiał jest idealny. Wszystko tutaj jest uszyte najlepiej, jak tylko może być. I są często promocje akurat na tej stronie. Można kupić trzy zestawy w cenie dwóch. Ja na przykład tak kiedyś sobie kupiłam trzy zestawy, trzy, czyli zestaw to jest braletka i dół. Można sobie oczywiście wybrać rodzaj i tak dalej. To jest też bardzo fajnie zapakowane, tak właśnie minimalistycznie. Można to komuś dać w prezencie.
Na przykład swojej dziewczynie, jeżeli macie ochotę, dla panów tutaj, bo też nie musicie dokładnie wymiarów znać, chociaż panowie pewnie znają te wymiary doskonale, no ale nie wiem, mamie, siostrze i tak dalej. Jeżeli um, tylko jesteście zainteresowani, zostawię Wam linka, jeżeli chcecie. Te akurat um, majteczki kosztowały piętnaście dolarów, ale tak jak mówię, w tym zestawie jest taniej, e, a to kosztowało czterdzieści dolarów. Ten rodzaj. Postaram się znaleźć i się nazywa New Eye, bo często się mnie pytacie o to, to nie jest sponsorowane absolutnie, ale pytacie się jej, więc chciałam Wam pomóc i, i jakoś tam Wam to pokazać. A jeżeli chodzi o Skimsa, no to może przymierzę teraz i zobaczycie, jak to wygląda. Mam na sobie braletkę i mam na sobie tą bluzkę. Osobiście bardzo mnie denerwuje to, że ta bluzka nie jest taka bardzo czarna. Na przykład z tymi spodniami możecie sobie zrobić zestawienie. Jak na przykład noszę rzeczy z Mormois, to one są czarne, czarne. Po prostu ta bluzka ma być czarna, jest czarna. A to wygląda na takie czarno-szare. To jest oczywiście kolor czarny na stronie, nie tak, że mi się pomyliło. Jest trochę przezroczyste, więc no dla mnie absolutnie bez bielizny nie ma takiej opcji. Ta braletka też jest ok, chociaż ja nie powiedziałabym, że to jest jakiś wielki szał, więc ja bym na przykład zdecydowanie została przy New Eye. Tym bardziej, że to nie są jakieś takie super tanie rzeczy. Jest bardzo wygodna, naprawdę jest bardzo wygodna, jest dobrze wykonana i tutaj się nic z nią nie stanie moim zdaniem, bo ten materiał jest rzeczywiście taki gładziutki, że się nie zahaczy, że nie pójdzie jakieś oczko, nie jest taki odporny na pyłki, więc to też mi się podoba, ja takie rzeczy lubię. Natomiast jeżeli chodzi o, o ten stanik, no to jeszcze musicie mi dać chwilę. Na ten moment top jest super. Jedyne, co mi przeszkadza, że nie jest czarny, ale ten materiał rzeczywiście bardzo spoko. No i na przykład idealny też pod jakieś swetry, jak będzie zimno, można go nosić też samemu. I jest rzeczywiście taki, powiedziałabym, luksusowy, jeżeli chodzi o jakość, absolutnie. Natomiast ta braletka, no to no taka w porządku. Powiedziałabym, że jeżeli na przykład nosicie S-kę, to bym wzięła M-kę, rozmiar większy, jednak wolę New Eye. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Dajcie koniecznie znać, czy coś macie ze Skimsa, bo może coś polecacie, może jest coś wartego uwagi, coś, co spróbowałyście i absolutnie nie zamieniłybyście tego na żaden inny. Też te rzeczy są wytrzymałe, więc myślę, że jeżeli coś nam się naprawdę spodoba, to można to kupić i, i nosić. Tak jak na przykład ten top, no on jest do wielu stylizacji, do sportowych, eleganckich i pod sweter i e, sauté, Absolutnie. Do jeansów, do spódnicy z wysokim stanem, do takich wysokich spodni teraz są związane kokar-, z kokardą czy pod marynarkę. No jestem bardzo ciekawa, czy mieliście jakieś doświadczenia z tą firmą. No i koniecznie dajcie znać, jak Wam się podoba ten sweter z Mormoi i co kupiłyście, bo wiem, że zrobiłyście tam zakupy i parę rzeczy wpadło Wam w oko. Ściskam Was mocno, trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa, hej!